Nie mija nawet połowa pierwszego semestru, kiedy Bert wymawia swoje mieszkania i wprowadza się do mnie. Nie oponuję. Dzięki Bertowi czuję się doceniona. Nie wartościowa, ale właśnie doceniona. Takiego poczucia nie dał mi dotąd nikt inny, nawet moi szczerze kochający mnie rodzice. Nasz romans nie jest już tajemnicą. Bert zresztą nie kryje się ze swoimi uczuciami. Kiedy spacerujemy, bierze mnie za rękę albo zarzuca mi na szyję jedno ze swoich monstrualnych ramion. Mamy tu coś w rodzaju klubu z kilkoma nauczycielami szkoły podstawowej. Codziennie spotykamy się na obiedzie. I Bert do nas dołączył. Mimo początkowych zastrzeżeń szybko go zaakceptowali. Kiedy wychodzimy gdzieś razem, Bert nie spuszcza ze mnie wzroku. Wills zmienił się nie do poznania. Zawsze nie cierpiał szkoły, teraz jeździ tam ze mną i Bertem. Bert rozmawia z nim o lekcjach matematyki, pyta, które tematy są najtrudniejsze, pokazuje mu magiczne sposoby rozwiązywania zadań. Jakby cała arytmetyka była czymś w rodzaju walki z zaczarowanym wielogłowym smokiem. Sam nie jest zagorzałym czytelnikiem, ale potrafi zapalić Willsa do lektury. Czyta mu jakąś książkę i w ważnych momentach pyta, co się wydarzyło, albo co zdaniem Willsa dalej nastąpi. Czasami udaje, że nie może wymówić jakiegoś słowa i prosi Willsa, żeby to zrobił za niego. Bert byłby wspaniałym nauczycielem w niższych klasach. Pozwala Willsowi bawić się swoim kalkulatorem i komputerem. Zaczyna od gier, a potem każe Willsowi sprawdzić rozwiązania zadań domowych. Raz na kalkulatorze, innym razem na komputerze. Odrabianie lekcji staje się rodzajem zabawy. Po kolacji Bert otwiera piwo, a Wills rozkłada na kuchennym stole swoje zeszyty. Bert nie wtrąca się, dopóki Wills sam daje sobie radę, ale kiedy utknie, zaraz wkracza do akcji. Potem wszystko rozgrywa się według reguł, które wymyślił Tomek Sawyer podczas bielenia płotu. Wills w końcu błaga, żeby Bert pozwolił mu dalej rozwiązywać zadanie, ale Bert go odpędza, aż Wills wpada w złość. Wtedy mu ustępuje. Wills, bardzo zadowolony, samodzielnie kończy odrabianie lekcji.
Bert lubi cygara. Tanie, najbardziej smrodliwe cygara, jakie kiedykolwiek wąchałam. Kiedy się do nas wprowadził, zabroniłam mu palić w mieszkaniu. Potem rozciągnęłam ten zakaz również na samochód. I to nawet jeśli jedzie w nim sam. Jak już nie może wytrzymać, idzie na spacer. Wills zawsze chce mu towarzyszyć. W tej sytuacji musiałam wprowadzić jeszcze jedną zasadę. Żadnych cygarowych spacerów, dopóki Wills nie śpi. Nie wiem, dlaczego Bert tak cierpliwie to znosi. Zawsze, kiedy obwieszczam kolejne reguły naszego współżycia, a jest ich niemało, Bert tylko przekrzywia głowę i przygląda mi się, badając, na ile jestem poważna, a potem wzrusza swoimi potężnymi ramionami. Strasznie się wtedy czuję. Widzę, ile go to kosztuje. A przecież nie chcę go stracić. Czy jeszcze kiedyś spotkam kogoś takiego jak on? Bert gra w miejscowej lidze koszykarskiej. To jedna z tych rzeczy, bez których nie mógłby żyć. Wills oczywiście nie opuszcza żadnego meczu. Bert porusza się po boisku jak słoń w składzie porcelany. Skomplikowany atak pozycyjny to nie dla niego. Drybluje nie dłużej niż trzeba, szukając partnera, któremu mógłby podać piłkę. A jeśli nikt mu nie wychodzi, zawsze znajdzie jakąś lukę w obronie przeciwnika i wtedy idzie pod kosz. Ma kilka szczególnie efektownych rzutów poza prawo- i leworęcznym hakiem, rzut jedną ręką z wyskoku. Wszystkich tych słówek uczę się oglądając mecze, a potem słuchając objaśnień Berta. Przedtem nie miałam zielonego pojęcia o koszykówce. Sport, a zwłaszcza gry zespołowe, nie były zbyt popularne w naszej rodzinie. Po meczu Bert lubi urwać się z chłopakami. Idą wtedy do jednego z lokalnych Stuben, wypijają po kilka piw, palą cygara i pławią się w tej nieco już zatęchłej atmosferze męskiego koleżeństwa. Wraca do domu lekko nieprzytomny, zwykle z przeprosinowym prezentem w rodzaju podstawka pod szklankę z wymalowanym Bert kocha Kate. Potem wali się na łóżko i natychmiast zasypia. Nie mam odwagi prosić, żeby i z tego zrezygnował. Kiedy zbliżają się święta Bożego Narodzenia, namawiam Berta, by pojechał do młyna i spędził gwiazdkę z moją rodziną. Wiem, że mu się tam spodoba młyn i cała okolica, których ja nie cierpiałam, to coś w jego guście. Opowiadam mu, jak co rok kradniemy choinkę z lasu, co tato później opisze w książce zatytułowanej Wieści. Mam tam na imię Maggie. Bert idealnie pasuje do mojej rodziny. Następnego ranka po naszym przyjeździe paraduje po salonie w dresie i do tego na bosaka. Nikt, nawet tato, nie chodzi we młynie boso. Podłogi są lodowate, no ale stopom Berta najwyraźniej to nie przeszkadza. Bertowi podoba się tutaj dosłownie wszystko. Staw, wzgórza, ponura, mistyczna atmosfera Morwan i moja rodzina.
Powiada, że nie zna w Europie miejsca, które bardziej przypominałoby jego rodzinne strony i że pod pewnymi względami Morvan nawet nad nimi góruje. Bierze udział w naszej złodziejskiej wyprawie po choinkę, potem pomaga ustawić trzymetrowe drzewko w narożniku koło kominka, zawiesza bombki na najwyższych gałąziach, instaluje lampki. Wchodzi do rodziny w sposób tak naturalny, jak gdyby zawsze był z nami. Któregoś wieczoru, już po Bożym Narodzeniu, kiedy wszyscy już śpią, spędzam kilka chwil sam na sam z tatą. Jak ci się podoba Bert, tato? No cóż, jeżeli mam być szczery, to nie dałbym głowy, że nie jest członkiem naszej rodziny, który się dotąd przed nami gdzieś ukrywał. Kiedy patrzę na Roberta, Mata i Berta, to mam wrażenie, że widzę trzech braci. Myślę, że to świetny facet. A co ty o nim sądzisz? Pamiętasz, co mi opowiadałeś, kiedy zastanawiałam się, czy odejść od Daniego i zadzwoniłam do ciebie, żeby zapytać, czym naprawdę jest miłość? No, nigdy tego nie zapomnę. Ta rozmowa zupełnie wytrąciła mnie z równowagi. Nie chciałem tego rozwodu. A teraz myślę, że dobrze zrobiłaś. Chociaż wciąż żal mi Daniego. O Daniego się nie martw. Mieszka w Venice, w Kalifornii i żyje jak ci wszyscy japis. Nawet nie przysyła pieniędzy na Willsa, tak jak obiecywał. Ale nie o tym chciałam rozmawiać. Powiedziałaś wtedy, że miłość to podziw, szacunek i namiętność. Wówczas tego nie rozumiałam, ale potem bardzo mi to pomogło. Pamiętasz, co powiedziałaś o przypadku, kiedy żywe są wszystkie te trzy uczucia? No jasne, że pamiętam. No więc teraz już wiem, że nie muszę umrzeć, żeby dostać się do nieba. A jednak musiałam. Rozdział trzeci. Teraz, kiedy Bert wprowadził się do mojego mieszkania, razem z większością swoich gratów uznaliśmy, że potrzeba nam więcej prywatności. Potrzebujemy też osobnej sypialni. Od jednego z nauczycieli dowiadujemy się o mieszkaniu do wynajęcia na wzgórzu za miastem. Jedziemy je obejrzeć. Chociaż daleko mu do ideału, cena jest przystępna, no i mamy to, o co nam chodziło. Mieszkanie znajduje się na drugim piętrze i prowadzą do niego zewnętrzne metalowe spiralne schodki. Możemy też wchodzić od frontu po prawdziwych marmurowych schodach, ale wtedy musimy przechodzić przez mieszkanie Frau Ziedelmann, właścicielki domu. Decydujemy, że dopóki pozwoli na to pogoda, będziemy używać zewnętrznych schodków.
Mieszkanie składa się z korytarza i pokoi po obu stronach. Po jednej stronie okna wychodzą na taras, z którego rozciąga się piękny widok na miasteczko i jezioro. Po tej stronie postanawiamy urządzić salonik, naszą sypialnię i pokój Willsa. Po drugiej stronie znajduje się toaleta z jednym z tych idiotycznych niemieckich sedesów, w którym to, co zrobisz, ląduje na porcelanowej półeczce i zanim pociągniesz za spłuczkę, psuje powietrze w, powietrze w całej łazience. Za to wszystko jest czyste, sterylnie czyste i solidne, po niemiecku zbudowane. Podwójne okna otwierają się we wszystkie strony i pod każdym możliwym kątem. Drzwi są tak duże i ciężkie i tak ściśle wpasowane w futrynę, że bez trudu można odciąć nimi swoje palce. Ponieważ w szkole wszyscy o nas już wiedzą, każdy z nauczycieli, a nawet niektórzy rodzice przynoszą nam coś do domu i w krótkim czasie zdobywamy kompletne umeblowanie. Po raz pierwszy, odkąd wyprowadziłam się z Idlewild, znowu czuję się cząstką swojego mieszkania. Bert nie cierpi spać w normalnym łóżku. Ma w sobie coś z hipisa. Życzy sobie materaca na podłodze. Zwykle mi ustępuje, ale tym razem jest bardzo stanowczy. Materac jest nawet wygodny i dobrze mi robi na kręgosłup, ale rano podniesienie się z tego parterowego łoża jest prawie ponad moje siły. Jeżeli Bert mnie nie popchnie albo nie pociągnie, muszę się przekręcić na brzuch i wygramolić stamtąd na czworakach. A i to nie jest takie łatwe. Jestem pewna, że Bert nigdy w życiu nie zasłał łóżka. Muszę mu pokazywać, jak się składa pościel i powleka koce. On uważa, że to bardzo zabawne, a ponieważ wieczorami kładzie się na materacu, żeby poczytać, twierdzi, iż nie potrafi czytać ani myśleć, siedząc na krześle. Posłanie i tak wraca do swojego pierwotnego stanu. Jednym z ulubionych sposobów Berta na spędzenie wieczoru jest leżenie w pościeli z egzemplarzem Stars and Stripes albo Herald Tribune, objadanie się wielkimi, tłustymi niemieckimi preclami i popijanie piwa. Wills często wtula się obok niego, a ja mam wtedy całe mieszkanie dla siebie. Zazwyczaj siedzę w saloniku i też coś czytam. Później, kiedy Wills zaczyna przysypiać, prowadzę go przez korytarz do łazienki, a potem do jego pokoju. Sprawdzam, czy jest dobrze przykryty i na ogół wracam prosto do naszego łóżka. Bert w półśnie zaczyna swoje murmurando, w takt którego jego dłonie leniwie błądzą po moim ciele. Jeśli mam ochotę, muszę tylko to okazać, a po chwili już płyniemy po morzu miłości. Jeżeli jestem zmęczona albo zwyczajnie nie mam nastroju, jego świadomość, czy cokolwiek to jest, pogrąża się w sennych otchłaniach. Bert obraca się na bok i zaczyna pochrapywać.
Kiedy zbliża się lato, Bert dostaje bzika na punkcie wyjazdu do Grecji. Mam układ z Danim. Zgodził się, żebym zabrała Willsa do Europy, jednak pod warunkiem, że wakacje będą spędzali razem. Zgodnie z prawem rozwodowym Danny mógł nie pozwolić, żebym wywiozła Willsa z kraju. Danny ma nową, dobrą pracę, sprzedaje nierdzewną stal i ożenił się z bardzo sympatyczną kobietą. Jestem stosunkowo spokojna o Willsa, martwię się tylko, żeby nie przesiedział całego lata przed telewizorem i nie opychał tym plastikowym jedzeniem. Ale, jak mówi Bert, Wills jest tak samo dzieckiem Daniego, jak i moim, więc nie mogę go nie puścić. Odbywa się mokre pożegnanie na lotnisku. Jak tylko wsadzam Willsa do samolotu, dzwonię do Daniego, żeby upewnić się, że go odbierze z lotniska w Los Angeles. Daniemu zdarza się zapomnieć nawet o najważniejszych rzeczach. Koszty podróży Willsa dzielimy równo między siebie. Tak więc jedziemy z Bertem do Grecji. Z namiotem. Nigdy nie lubiłam jeździć pod namiot. W naszej rodzinie nie był to popularny sposób spędzania wakacji. Tato powtarzał, że podczas drugiej wojny światowej namieszkał się w namiotach za wszystkie czasy. Idea spania wprost na ziemi w czymś, co nazywał pierdziworem, nie przedstawiała dla niego żadnego uroku. I ja czasem jeździłam pod namiot ze swoją klasą w szkole średniej, tylko że oni wszyscy mieszkali w wielkich domach ze służbą i prymitywne warunki na kempingu uważali za zabawną odmianę. My w Paryżu mieszkaliśmy w piątkę na trzydziestu metrach kwadratowych, co już było bardziej podobne do życia w namiocie niż w normalnym mieszkaniu. Potem po przeprowadzce do młyna nie mieliśmy elektryczności, a wodę trzeba było nosić ze studni. Na Boże Narodzenie było piekielnie zimno i nawet nie miałem jak umyć włosów. Perspektywa wyjazdu na kemping nie wzbudza zatem mojego entuzjazmu. Bertowi jednak bardzo na tym zależy, więc zgadzam się pojechać. Objeżdżamy całą Grecję, przenosząc się z kempingu na kemping, gdzie spełniają się wszystkie moje najgorsze przewidywania. Wtedy to Bert wpada na pomysł, że musimy wejść na Olimp. Ale po co, Bert? Przecież to strasznie wysoko, możemy zabłądzić, nikt nas tam nie znajdzie. Ależ Kate, Olimp to siedziba bogów, na górę wchodzi się wytyczonym szlakiem, na pewno się nie zgubimy, a jeżeli się zmęczysz, wezmę cię na barana. Poddaję się. Życie z Bertem jest bajecznie łatwe, póki nie strzeli mu do głowy któryś z jego zwariowanych pomysłów. Wtedy zachowuje się jak opętany.